Kurde, widzowie, no wgniotłem mu tą BMK.
Gdzie ty jesteś? Zamorduję cię!
Kurde, nie wejdę.
Widzę cię, już poszedł mi stąd. Nie wypłacisz się do końca swojego życia.
No tu mnie nie znajdzie, tu jest.
A ty!
O nie! Widzowie!
Moją BMK, pół!
O!
Pół! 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 Teraz ci nosa
Brat, brat, nie, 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 nie!
Pół! Dobra, niech se tu poleży. Ja uciekam. Chłop, kurde, mi BMK całą rozwalił. Jeszcze go trochę mu. Pu, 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 pu. No i stracił przytomność. Niech se tu leży. Pu, pu, tam. Leż se na tej ziemi. Nic policji nie weźmie. Karetki. Pu, pu. Krew. Krew. Stracisz teraz przytomność, jak ci teraz z nogi walnę. Pu!
Widzowie, brat se poszedł, jak widzicie. Odzyskałem przytomność. O, tu telefon mój leży.
Czekaj, czekaj. Przebudził się? A to jeszcze go trochę pomordujemy. Dobra, to zasadzę mu jeszcze trzy kopy takiej porządnej w główkę.
Dobra.
Teraz to idę. Nie wypłaci się do końca życia.
Widzowie, minęła chyba godzina. Czy chwilkę minęła, nie wiem. Co on poszedł sobie. Halo, karetka. O, pobito mnie. Pobito mnie, tak. Brat mnie pobił. Tak, tak. Ale przyjedziecie na pewno. Dobra, dobra. Dobrze, przyjedźcie szybko.
Tylko spróbuj powiedzieć, że to ja cię pobiłem. To już nie będziesz. Jedynie co zobaczysz,
Ale taki ciotek, taki inny brat, inny brat.
Jedynie co zobaczysz, to swój pogrzeb.
Nie, nie, to nie mój brat, to nie mój brat, nie, nie, nie. Taki inny, inny, czyj brat, czyj brat. Tak, tak.
Zaraz będziemy.
O, dobra, poszedł sobie. Widzowie, kurde, aż chrepy dostałem, bo krew całego. <clears throat> Nie wiem, co ja zrobiłem, kurde. Co ja zrobiłem? Jak ja mu teraz oddam za tę naprawę i tak 6000, za 60 musimy dać, żeby naprawić, a teraz jeszcze bratu BMK.
Karetka, karetka! Stracił przytomność! Pu! Dobra, pierwszy. Pu! Drugi. Pu! Trzeci. Okej.
Dobra, widzowie, wróciłem ogólnie do domu. BMK chodzi drugi dzień chyba niezgaszona. Ja pierdzielę, ale odrąbałem.
No i jak tam, chorowitku?
No i co chcesz?
Tak, podliczyłem wszystko za BMK 50 tysięcy złotych.
Nie dam ci tyle.
A to napuszczę na ciebie Ukraińców.
Tu były koła przebite.
No, no i już tam do ciebie jadę.
Ej, chodź, brat, przyjdź tu, przyjedź. Szybko, koła są w BMC przebijane.
No to i tak ci dam. Albo odpalę kombajn i tam cię wrzucę, albo zawiozę cię do lasu. No i co?
Dobra,
Jedziesz do lasu.
O, stracił przy... O, dobra, dobra. Ale karetka, ogólnie, no, pobiłem człowieka. Przyznaję się do tego. Tak, on też mnie wcześniej pobił. Tak, przyjedźcie po niego szybko. Dobra, widzowie, zabrali go. Jakoś naprawię mu tą bramkę. No, dobra, jedziemy, widzowie. Taperę zrobimy.
Zobaczysz, co ci zrobi moi ludzie. Zobaczysz.
Jedziemy szybko tapicerę
Już mają swój adres. Moja BMK będzie leżał już w bagażniku. Chłopaki już po ciebie jadą.
Czekaj, jak to się tu...
My jesteśmy od Bartka.
Jak to się tu rozkłada, czekaj. Wszystko.
My jesteśmy od Bartka. Pakuj się do bagażnika.
Panie, poczeka pan. Ej, tu się koła odchylają. Jezu, jaki on ma tu luksusy, jak mu się koła.
Pakuj się do bagażnika, chłopie.
Panie, zaraz. O kurde.
Dobra, zapakowaliśmy go. Zamykaj. Dobra, jedziemy do lasu.
Ej, mordo, a co to za kamera jego? Ty, to chyba ten youtuber sławny, taki co ma mało subskrypcji.
No nie wiem.
Jedziemy w las z nim, terenowe odpaliłem, kurde. Jedziemy, dawaj.
No i jak tam panowie, zabraliście tego gagatka?
Zabraliśmy, twoja BMK jest taka szybka. Już
Jest grób wykopany?
Nie no, aż tak to nie, zostawimy go tam, zobaczymy kiedy wróci.
Nie, łopatą go pobić, chłopie, a później wykopać grób i go wrzucić trochę tam podkopać go.
Nie no, bez przesady. Panie Bartku.
Bo ci nie zapłacę, jeden.
Uważaj! Wypadek będę miał! O kurde! O, o,
Haha. Dobra, jest.
O. O kurde, widzowie, chyba wypadłem to.
No i co? No i co? Gdzie uciekasz? Trzymam cię.
Już zostaw mnie, bracie. No ja ci wytapicerowałem, oni ci...
Bracie, bracie teraz. Idziesz za mną, grób jest już dla ciebie wykopany. Pakuj się do BMki, do bagażnika.
O, Kurde. O.
Dobra.
Dobra, szefunciu, to gdzie jedziemy?
No ja ci powiem tylko jedno. Ja kieruję i jedź ze mną. Tam,
Ja kieruję, ja kieruję. Panie szefie, panie szefie, ja tylko ja lepiej kieruję.
tutaj, łopaty są, macie go.
Ale panie, my już wykopaliśmy, tylko że zapomniałem, gdzie to jest.
Mamy łopaty, mamy mu połamać żebra.
Nie, żebra to aż tak nie, zostawimy.
Oto łopatą mocno w głowę.
Aż tak mocno. Szefie, zostaniemy na policji.
Nie zostaniecie, bo uciekniecie z kraju.
Dobra, wywalamy go, szefie. Szybko, raz, dwa, trzy.
Dobra, i łopatą. Raz, dwa, trzy.
Widzowie, jestem tak pobity, tak mnie pobili. W ogóle jestem w jakimś lesie. Się stąd wyciągnę.
Gruby! Gruby! Słyszę jakieś dźwięki. A, to pewno jakiś szelest. Dobra.
Widzowie, muszę trochę odsapnąć. O, dobra, oni pojechali już dawno. Daleko to chyba są. Szybko uciekam. Przez płot. Skoczę przez ten płot. Oni są już zapewne w innym kraju. No, brat mnie tak pobił, przecież żebym mu to naprawił. Dobra, sobie odsapnę troszeczkę tu w krzaku. Dobra, mogę wstać. Nie wiem, czy trochę mogę biegnąć? O, trochę mogę.
Halo, brat? Zobacz swoje konto na telefonie. Przelałem ci grubą sumkę.
Kurde, widzę, sorry, ale jak się naciska shifta, to takie. O, o. Jak grubą sumkę. Teraz to ty już, kurde, nie jesteś moim bratem.
A ty jesteś dla mnie zerem.
Ile mi wysłałeś?
500 milionów jeszcze.
Jakie 500 milionów?
Żartuję, masz tam 50 tysięcy masz i sobie coś z nim chcesz.
Człowieku, tu jest 100 tysięcy. Człowieku, tu jest 100 tysięcy, dziękuję ci. Ale dlaczego to mi to zrobiłeś?
Było mi bęki nie psuć, mówiłem, nic tam nic w niej nie rób.
Człowieku, ja jestem teraz 20 km od domu.
Przyjechać po ciebie?
Nie, teraz to już nie.
Już cię nie pobiję.
Ja jakoś muszę iść na Ubera i ogarnąć.
No dobra, jadę już tam po ciebie.
Nie, ja zaraz tu Ubera ogarnę.
Nie, ja ci jedynie co mogę zrobić, to jeszcze sprzed kopa.
Nie, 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 a Uber, Uber. Halo, stop, pan, ten, zatrzymaj się. Panie, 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 przewieź mnie pan do domu.
Nie wezmę takiego pijaka.
Panie, ja nie.
Jedź se, odejdź stąd.
Pobito mnie, panie, no, panie, no poratuj człowieka.
Jedź se stąd, odsuń się.
Poratuj potrzebującego, panie. Muszę usiąść. Panie, panie, stój pan.
Idź se stąd, Zulu, Manelu.
Panie, panie, no pobito mnie, proszę mi poratować.
Idź stąd, Zulu, bo mi tapicerkę zawróci.
Panie, a mnie pan uratuje, proszę pana.
Nie, idź stąd, Zulu.
Ale nie wiem, bo jadę z całą rodziną.
Uratuje mnie pan!
Jadę z całą rodziną na wakacje, nie biorę żulów.
Kurde, ja nie jestem żulem, mnie pobito, człowieku. Ja pierdzielę, widzowie.
Zawsze brat przychodzi do usług.
Bracie, nie chcesz twój usług. O, ten jedzie busem. Panie! Panie!
Ej, jakbyś chciał zobaczyć swoją gospę, to idź i zobacz.
Panie, poratuje pan?
Nie poratuję niestety.
Bo, no panie, na pakę wsiądę, proszę mnie podwieźć.
Ale gdzie?
No, ja panu oznaczę lokalizację.
To dobra, to siadaj.
Dobra, to ja wsiadam. Dobra, widzowie, już trochę mi się głos zmienił, ale nie zrobiło.
A jest tam jeszcze krew w tym twoim tamtym.
W schowku? Jest. Ojej, nie będę tu patrzył. Pobił mnie, tak. Zobaczę, czy w ogóle mogę kombajnem pojechać, bo miałem jutro żniwa robić. Chyba nic z tych żniw nie wyjdzie. Dobra, widzowie, jedziemy kosić. Głowa mnie boli.
Jeszcze cię dorwę i cię wrzucę do kombajnu.
Bracie, wybacz mi. Ta koła były poprzybijane, a ja chciałem drifta skręcić i tu...
Albo chociaż cię wrzucę do tego, do zbiornika i załączę kombajn. Dobra, to ja też ci popsuję Passata. Pół. Pół.
Ty, dobra, szybę zostaw.
Nie, wszystkie szyby będą powybijane, wszystko będzie popsute.
Muszę odjechać troszkę posadzkiem, bo mi przeszkadza.
Dobra, nara, ja stąd idę.
Bracie, kiedy mi się pogodzi?
Nie wiem. Mogę dzisiaj, ale jak mi oddasz za bękę.
Myślę, że ja naprawiłem tylko ten twój Sebix, kurde. Tak wjechał w słupek, że się wybiliśmy na kilka metrów, przelecieliśmy, zrobiliśmy fikołka.
Dawaj mi 5 koła.
Masz, portfel miałem.
No i dobra, wszystko jest git. <clears throat> Zawiozę cię do szpitala później, a ty ten kombajn lepiej zostaw.
Czemu? Ja jadę kosić teraz, człowieku.
Dobra, to ja idę. Siema.
Cześć. Kurde, widzowie, wam powiem, że... Ty, gdzie ja jechałem? Zapomniałem, taka pamięć mi teraz, słabą pamięć mam. Widzowie, ogólnie, kurde, takie odcinki teraz. Dwa odcinki ostatnie to... O, wam powiem, widzowie, trzeci odcinek serii, a to takie problemy z bratem. Mam nadzieję, że się pogodzimy w końcu. Ja nie chcę żyć w takim rozsypce, bo wiecie. Kurde, albo kolega by pomagał. Bo to całe gospodarstwo to kurde, jak dla mnie teraz takie, no nie wiem. Ty no, teraz zapomniałem trochę, jak się jeździ bizonem, ale... Nie, dobra, biegi mi się... Dobra, już pamiętam, widzowie, teraz biegi pamiętam. To czekaj, które to było moje pole? Chyba to, tak to, dobra, to jadę tu.
Widzicie, widzowie, jaka pamięć? Pamięć mi spadła, kurde. Przeleciało wszystko. A już patrzyłem, jak oni mnie tylko zakopują tam, no nie? Kurde, jak ja zaryłem. No tak nie mogę robić. Przecież bizona se rozwalę. Dobra. Trzeba wyciąć. Ja wam powiem, kurde, że niezłego brata mam. Pobił mnie. Za bębkę mu trochę rozwaliłem, ale naprawiłem, widzowie, no. Przecież to bez przesady, tak rozwalę, że raz za mało co by mnie nie pozabijał tam. Z tymi swoimi człowiekami. Nie wiem, tam z tymi swoimi ludźmi, kurde. <coughs> Kaszle. Nie wiem, widzowie, chyba nie zdołam chyba skosić dzisiaj. Siądę. No wam powiem, że w kabinie nieźle, nieźle grzeje w kabinie. No ale jakoś trzeba skosić, nie? Przecież wam powiem, że nie wiem, czy już dalej będę ciągnął ten odcinek. Może się zobaczymy, jak już to będę skosił. Skoszę, nie wiem, widzowie. W zbiorniku trochę jest. Kurde, wam powiem, że... Dobra, nie, dzisiaj chyba nie zdołam kosić jeszcze. To jeszcze jest chyba dla mnie za wcześnie, żeby kosić. Widzowie, gaszę bizona, odpocznę se przynajmniej. No to coś też stukało w tym bizonie, widzowie. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Może już normalnym, z bratem, może już pogodzonym. No i te 50 tysięcy mi dał. No nie wiem, no nie wiem, co tu ogarnąć, nie wiem, widzowie, naprawdę. Nie wiem, możecie powiedzieć, co tu ogarnąć. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Cześć.